Hej, witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy niedzielę i za kilkanaście godzin w nocy, czyli to będzie w sumie już poniedziałek, jadę na wycieczkę szkolną na trzy dni. Pierwszy dzień to jest Wrocław, drugi dzień to jest kompleks Riese, a w trzeci jedziemy do Gór Stołowych i do zamku w Książu, albo we wtorek to jest zamek w Książu, nie wiem, zaraz Wam pokażę plan, wszystko szczegółowo Wam opowiem. Bardzo cieszę się, że jedziemy do Wrocławia, <laughs> ponieważ mam z tym miastem naprawdę bardzo miłe wspomnienia. Byłam tam pierwszy raz wtedy, kiedy był koncert Linkin Park dwa lata temu, także bardzo mile wspominam ten czas tam spędzony i naprawdę myślę, że Wrocław to jest najpiękniejsze miasto w Polsce. Bardzo mnie urzekło i zawsze będę do niego miło wracać i wspominać. Także szkoda też w sumie z drugiej strony, że tylko jeden dzień tam spędzimy, ale dobre i tyle. Planuję coś nagrać na tej wycieczce. Nie wiem, czy do końca wypali. Oczywiście to jest wycieczka szkolna, więc będzie wszystko, wiecie, w biegu, bo to zwiedzanie i tak dalej, więc nie będę miała czasu, żeby mówić do kamery. Więc myślę, że tylko nagram widoki i po prostu potem podłożę do tego muzykę. A jak nie wyjdzie nawet to, to zrobię dużo zdjęć i relacja z tej wycieczki na pewno będzie na blogu. I tak jak mówię, to miasto mi się bardzo podoba i zamierzam, jakbym tak chciała studiować w Polsce, że może akurat tam pójdę na studia, zobaczymy, jak to wyjdzie. I teraz Wam pokażę ten plan wycieczki, więc tak jak mówię, jedziemy w poniedziałek w nocy o godzinie drugiej trzydzieści spod budynku mojej szkoły i potem przyjeżdżamy do Wrocławia około godziny dziewiątej. Aha, jeszcze Wam nie powiedziałam, będzie ta wycieczka od poniedziałku do środy, od trzydziestego do pierwszego czerwca. Także wracamy w Dzień Dziecka wieczorem. I tak, przyjazd do Wrocławia jest o godzinie dziewiątej, potem idziemy na Panoramę Racławicką. Ja jeszcze w Panoramie Racławickiej nie byłam, także fajnie, że tam idziemy. Potem mamy o jedenastej spotkanie z przewodnikiem przy rotundzie Panoramy. Od jedenastej do czternastej zwiedzanie z przewodnikiem w planie panorama Ostrowa Tumskiego ze Wzgórza Ceglarskiego, przejście przez Most Pokoju, widok na Most Grunwaldzki, Wieżę Ciśnień, Ostrów Tumski, Bazylika Archikatedralna Świętego Jana Chrzciciela, pomnik Nagiego Szermierza, historia wrocławskich studentów, dawne więzienie miejskie, stare jatki miejskie, pomnik zwierząt rzeźnych, wrocławskie krasnale, historia spiżowych skrzatów we Wrocławiu. Potem mamy krótką przerwę na obiad o godzinie czternastej i wyjeżdżamy z Wrocławia około godziny piętnastej. Także tylko tyle spędzimy tam czasu. I przyjeżdżamy na godzinę siedemnastą do hotelu pod Wierzbą w Świdnicy. I mamy tam zaplanowaną obiad o kolacji około godziny dziewiętnastej i wieczorem możliwe, że wybierzemy się na jakiś spacer po Świdnicy.
Kolejny dzień to jest wtorek i tak, śniadanie mamy zaplanowane na godzinę ósmą. Podobno ma być szwedzki stół, także wszystko do wyboru, do koloru. Potem mamy lekcję muzealną Tajemnice drugiej wojny światowej, Zamek Książ, czyli jednak ten zamek jest we wtorek, od godziny dziesiątej do trzynastej. I potem mamy właśnie, tak jak powiedziałam, zwiedzanie kompleksu Tajemnicze Podziemne Miasto Głuszyca, kompleks Osówka, kwatera Adolfa Hitlera od godziny szesnastej piętnaście do osiemnastej. Czyli ten kompleks Riese, jakieś jaskinie, także na pewno będą bardzo ładne widoki. I potem wracamy do hotelu na około godzinę dwudziestą. Kolejny dzień, ostatni już, to jest środa, śniadanie tak jak w poprzedni dzień o ósmej. I potem mm, wycieczka piesza, Szczeliniec Wielki wraz z Małym Szczelińcem. Szczeliniec Wielki jest to najwyższy szczyt Gór Stołowych. Po, wraz z Małym Szczelińcem wznosi się sto pięćdziesiąt metrów nad Karłowem, tworząc szeroki, płaski masyw z licznymi wąskimi szczelinami i głębokimi wąwozami, na dnie których do lata leży śnieg. I potem już około godziny piętnastej trzydzieści wracamy do Jasła. I będziemy jakoś około godziny dwudziestej drugiej, czyli będę jakoś około godziny jedenastej w domu. No i najważniejsze, dobry humor, który na pewno ze sobą wezmę. Zrobiłam sobie listę w notatniku, żeby niczego nie zapomnieć. Jak będę pakować, to będę sobie tutaj wykreślać, w ten sposób się nie pogubię. I zacznę od pakowania kosmetyków. Więc biorę oczywiście mydło, szampon, krem do rąk, ym, krem do buzi, y, płyn do demakijażu, mój ulubiony podkład, y, maskara z Maybelline, korektor i taki mały perfumowany spray do ciała Avon Lac, który mi się bardzo, bardzo podoba, ma prześliczny zapach. I oczywiście płatki do zmywania makijażu. I to by było na tyle z kosmetyków. No i jeszcze oczywiście pasta i szczoteczka, ale to dopiero potem. I jeszcze biorę moją ulubioną szminkę z Lovely, tą, którą Wam ostatnio pokazywałam w holu z Rossmanna. Wszystko się zmieściło na szczęście do takiego małego kuferka na stojąco, także jeszcze tam pasta i szczoteczka się zmieści bez problemu. I teraz będę już pakowała ubrania. Więc będę się pakowała do takiej torby. Jest ona w sam raz, nie za duża, nie za mała. Ja tę torbę wygrałam w konkursie pożarniczym Młodzież zapobiega pożarom i naprawdę jest ona bardzo przydatna. Gdziekolwiek jadę, to po prostu ją ze sobą zabieram. Jeżeli chodzi o ubrania, to biorę ze sobą tak. Jedną bluzę z New Yorkera, moją ulubioną, z długim rękawem. Cztery koszulki albo pięć. Jedna to jest góra od piżamy, jedna bokserka, jedna krótka z Bershki i dwie szare.
Jedna jest bodajże z Cropa, druga jest y, chyba z Reserved, tak? Y, I jedną będę miała na sobie, ale to Wam dopiero potem pokażę. Y, no i oczywiście ręcznik, leginsy, y, czarne spodnie i jedne zwykłe jeansowe. Ma być podobno ciepło, dwadzieścia dziewięć stopni, dwadzieścia siedem, także mam nadzieję, że będzie ok. Jeszcze do tego biorę oczywiście płaszcz przeciwdeszczowy. Zamiast po prostu taszczać ze sobą parasol, to taki płaszcz się przyda. Także jeszcze ten płaszcz biorę. Jeżeli chodzi o kurtkę, to biorę jedną z Cropa. Jest ona bardzo fajna, moja ulubiona w takim, w takiej zieleni, jak widzicie. I jest ona nieprzemakalna z kapturem, także jakby się nagle odmieniła pogoda, to na pewno mi się przyda. I na wierzch wezmę sobie jeansówę, jak będziemy wyjeżdżać rano. No i spodnie to biorę te, one są ze Stradivariusa z takimi dziurami. I na wierzch biorę szarą koszulkę. Jak widzicie, większość biorę szarych koszulek, bo po prostu w szafie mam albo czarne, albo białe, albo szare, więc stwierdziłam, że wezmę jednak szare. No i ta koszulka jest z Cropa też, więc tak pojadę ubrana w te spodnie, w tą koszulkę i w tą jeansówę. Ok, to Wam pokazałam to, co ze sobą zabieram i teraz zacznę to wkładać już do torby, bo w końcu wyjdzie tak, że się nie wyrobię albo czegoś zapomnę, także już zacznę to wszystko ogarniać. Ja więc wszystko już spakowałam, na szczęście wszystko się zmieściło. Tu są koszulki, na samym spodzie mam kurtkę, po lewej stronie mam spodnie i ręcznik, tam skarpetki, bielizna i tutaj mam kuferek z kosmetykami.
No i jeszcze do małego plecaka biorę sobie po prostu jedzenie osobno. Taki podręczny plecak, żeby mieć przy sobie, oczywiście trzeba mieć. A ta torba pójdzie oczywiście do bagażnika, do autobusu. I serio, jeszcze dużo miejsca zostało, także się cieszę. Jakbym coś jeszcze chciała na przykład sobie wziąć w ostatniej chwili, to na pewno mi się zmieści. Także jest git. I tak jak mówiłam, do zwykłego plecaka szkolnego, który będę miała przy sobie, włożę sobie po prostu jedzenie. Kupiłam sobie talarki, wafle ryżowe, które uwielbiam, są one z Biedronki, musli, pycha, naprawdę uwielbiam. No i picie, sok pomarańczowy i zwykła woda. Nie wiem, czy za mało picia sobie nie kupiłam, ale jak mi nie wystarczy, to sobie kupię po drodze. Do tego plecaka chyba sobie ten płaszcz przeciwdeszczowy włożę. No i oczywiście jakieś bułki na drogę. Tak jak mówię, dużo po prostu nie kupowałam, bo to chyba bez sensu. Tam będziemy mieć też jedzenie, obiad, kolację. Jeszcze o czternastej sobie też coś zjemy tam na mieście. Więc nie będę dużo po prostu ze sobą brała, bo to bez sensu i tak bym nie zjadła. No i oczywiście najważniejsza rzecz, prawie <laughs> najważniejsza, słuchawki do telefonu. Ostatnio naprawdę zgubiłam dwie pary i musiałam sobie kupić jakieś. Te są z Philipsa, w Media Expert mi mama kupiła za dwadzieścia złotych bodajże. Mam nadzieję, że będą mi służyły długi czas. No. Więc sobie na pewno będę słuchać muzyki przez drogę, jak mi się będzie nudziło. No i to by było chyba tyle. Potem takie rzeczy jak ładowarka do telefonu, do aparatu, yy, szczotka, szczoteczka, pasta, to sobie jeszcze dopakuję. No i to by było na razie na tyle.
Także ja już się spakowałam i to by było na tyle w tym vlogu. Tak jak mówię, spróbuję nagrać coś na wycieczce, a jeżeli po prostu mi nie wyjdzie, to porobię dużo zdjęć i na pewno relacja z wycieczki będzie na blogu. Także jeszcze Wam dam znać. No i to by było na tyle. Jeżeli vlog Wam się podobał, to dawajcie łapki w górę dla motywacji, komentujcie, subskrybujcie, wpadajcie na moje social media, które macie w opisie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!